Hejka kochani, witajcie serdecznie w kolejnym dniu Vlogmasu. Dzisiaj mamy 6 grudnia. Natasia za chwilę do szkoły idzie. Ja za godzinkę też będę jechała do szkoły, a teraz Natasia coś szuka. Co Natasia szukasz? Co szukasz?
Od Mikołajka.
To od Mikołajka. Co tam dostałaś od Mikołaja?
Ja muszę otworzyć.
Otworzyć. Paczol od Mikołaja.
Jezus, jakie ciężkie. Tutaj na podłodze.
No. Natasia otwiera paczole. Co tam masz?
Kinder jajo.
Jakie jajecko. Uuu.
Jeszcze jedno kinder jajo.
Uuu. Jajecko kolejne. <laughs> Tutaj z tym jelonkiem. Tu jest wiewióreczka. Co kolejne? A kolejna to jest taka paczuszka od Mikołaja. To jest taka skrzyneczka, tak? A tu chyba w środku są co? Ołówki albo ołówki, kredki.
<gasps> To ja zobaczyłam w edycji. To jest edycja. To jest edycja.
Tak.
Na pewno. Na pewno musi być.
Tak.
Znów czekolada.
Zobaczymy, co tu w środku jest. Otworzysz?
Ja cię to ja zawsze.
Pokaż. A tutaj taka czekoladka. Znaczy się Mikołaj z jajeczkiem. Kolejne co masz?
A ja znam takie rzeczy. Są takie laleczki malutkie.
Pokaż. No, kolejne to Natasia ma te małe laleczki. A tu co ma?
O, proszę.
Aha, tutaj masz te.
Dwa gumki.
Tu są kolorowe ołówki, znaczy się te ołówki tu są z gumkami, takie świąteczne. Dwie gumeczki świąteczne.
Co to jest?
Te malutkie kredeczki.
I tutaj są takie malutkie.
Aha, tutaj jest taki zeszyt czysty, że może sobie kolorować.
Można malować.
No i temperówka. Fajna skrzyneczka, tu może sobie powkładać i jest super. Można zamknąć. Bardzo fajne. Ale to będzie bardzo fajne pewnie.
Mogę otworzyć.
Naprzód pokaż, później tego, bo nie wiadomo ile czasu. My musimy kogoś zmykać niedługo. Pokaż następne.
Słodycze.
No słodycze, cukiereczki. A to są cukiereczki z tymi groszkami kolorowymi.
O nie. Ja jestem bogata. Bogata jestem.
A to jest takie wielkie jajo. <laughs> Niespodzianka. Ciekawe, co tam będzie.
Jeszcze jedno Kinder.
To. Aha, jeszcze jedno Kinder, tym razem z Mikołajem. I
Bo mi pakiet jest dobrze.
<laughs>
Tutaj.
I co jeszcze?
To ja też mam.
I? Aha, tu masz tam ciasteczko, to jest też tam ciasteczko, tak? Mhm. I tu...
Tutaj moje ciasteczko.
A, tu jest też tak huśtawka, tylko że tu jest biała huśtawka. To jest biała huśtawka.
Takie prawie same.
No i biała huśtawka. No i takie Polly Pocket. Ale tu jest ten z białą huśtawką, a ty masz różowe. No i Natasi prezencik.
Mogę?
Cukiereczki. Możesz, możesz, możesz. Cukiereczki. Tutaj jajko wielkie, małe jajka. Małe jajka z Mikołajem, tu kredeczki. Polly Pocket. Ale te patrzę, że ta huśtawka masz, Natalka. Będziesz miała różową. I tutaj chyba to ciasteczko masz. Ale fajne, takie drobne. Natasia uwielbia Polly Pocket. No.
Tej nie mogę otworzyć.
Otworzyć nie możesz?
Widzicie, co tam jest?
Nie widać. Pokaż. Pokaż, mogę zobaczyć? <laughs> Ale słodkie. To jest...
Wieszaczki.
No, to jest, ale jest taki... Tu ma taką koronę, czy co to takie z brokatem. No, tu ma grzywę z brokatem. <laughs> Tu gwiazdeczki. Bejbusia, tu można na coś powiesić. Wiesz, tu możesz tego i na coś zawiesić.
Tutaj jest.
Aha, tutaj masz, no, taki bryloczek. Można sobie powiesić.
Zobaczcie, ile
Bejbusia. A tutaj są jeszcze inne, nie? Aha.
Nie, tutaj jest taki magazyn.
Można jedno, pokaż.
Wszystko duży.
Mhm. Tutaj można biedronkę jakąś, aha, różne takie. Ty masz tą Feli.
No.
Feli masz. Feli. Mhm. No, fajne.
A ja miałam jeszcze jedną taką, co miała taki goldschnuller.
Tak?
No, taką w takim pudełku, co mi tata dał na święta.
Aha, aha, no może tam gdzieś jeszcze tego. Ale ta jest...
O takim właśnie.
Aha, no, no. Ale ta jest słodziutka. No, takie prezenciki. I jak? Cieszysz się? Podoba się? Czy nie za bardzo? A co ci się najbardziej podoba z tego wszystkiego?
Wszystko.
Wszystko? No to bardzo mnie cieszy.
A na Mikołajach to Switcha.
Co?
Switch.
<laughs> Co to jest?
To, co ja ci pokazywałam, Up Zero.
Aha. <laughs>
Mogę otworzyć?
No możesz, czekaj, zobaczę, jaki czas mamy, bo my do szkoły musimy, rybka.
<laughs>
24, no chwilka jest, będziemy musiały zaraz powoli iść. Bo o wpół do musimy zawsze wychodzić, bo Natalka ma wtedy ten 10 minut akurat idziemy. Zawsze my jesteśmy koło szkoły, jak jest dzwonek, nie? Jak jest dzwonek, to my jesteśmy koło szkoły.
No.
Nacia równo z dzwonkiem jest ten, ale to dobrze, bynajmniej nie stoi tam na dworzu i nie marznie, bo to na dworzu zimno, albo czasami pada, więc ona nie musi bynajmniej marznąć. Idzie równo z tego do szkoły od razu, a tam muszą stać, nie mogą od razu do szkoły iść, to tak troszeczkę też lipka. Pokaż?
Hej, dlaczego tu można zamknąć?
Co?
Można zamknąć.
No później może zobaczymy.
Zawsze można to zamknąć.
A pokaż z drugiej strony, jak wygląda. Aha, to jest taki, mogę zobaczyć, kochanie? To jest taki ten, jak taki automacik, nie? Słodziutkie Polly Pocket. No i tak możesz tu zamknąć. To jest taka skrzyneczka. Ale słodkie. A z drugiej Polly Pocket. Słodziutkie. Proszę.
To ty to zamknąłeś.
No trzeba było tylko tak troszeczkę mocniej na tu się przycisnąć. <laughs> I masz automacik. Bardzo fajny. Natusia zadowolona.
Tak ja to zaraz otworzę.
Musisz tam chyba nacisnąć albo... No.
Karuzel.
A to jest karuzela, ale fajnie.
Wszyscy teraz.
Aha, to jest plac zabaw jakby, jo? Tu jest huśtawka, tam domek.
No. No. No właśnie.
Słodkie. Natasia bardzo chciała Polly Pocket, bo ona lubi Polly Pocket. Chyba dlatego mi się wydaje, że Natasia ma ten kalendarz adwentowy z Polly Pocket, co? <laughs> Ale Natunia zadowolona, to bardzo mnie cieszy.
Co to jest?
No, aha. Kubeczki jakieś takie do siedzenia, foteliki. Moja słodzinka. Powiem ci, słodko wyglądasz w tym sweterku. <laughs> Naprawdę bardzo ładny jest ten sweterek. Mnie się bardzo podoba. Szkoda, że dla mnie takiego nie ma. To bym taki sam ubrała sweterek, jak ty masz. A ja ubrałam dzisiaj sweterek. Natasia mówiła, że on śmiesznie wygląda, bo oni się buźkują. <laughs> Ubrałam sobie sweterek taki, to jest taka bluza z ten właśnie myszką Miki. Tutaj z takim pomponkiem z odczepki, ona tutaj też ma. No, takie świąteczne. W zeszłym roku kupiłam, ta bluza ogólnie, ona jest z H&M-u albo z C&A, już nie pamiętam, ale chyba z C&A. I ona normalna cena jest jakoś koło 13 euro, a ja akurat trafiłam na promocję, więc ja chyba dałam 5 euro za tą bluzę.
Za tą bluzę chyba 5 euro dałam, więc się cieszę.
Liza, dziękuję.
Ona jest bardzo fajna, taka wygodna. Pierwszą właśnie, to jest pierwsza moja bluza. Zazwyczaj mam takie świąteczne sweterki, a to jest pierwsza taka bluza.
Kurczę.
Bardzo fajna.
Liza.
No, a ja tego szłam teraz do sklepu przed Nacią, zanim po Nacie poszłam, to poszłam do sklepu po chleb. I ten tir stał z paczkami, pełno paczek i tam gościu wyciągał paczki. No mu się tak te paczki rozsypywały po całej ulicy, że tego ludzie nie mieli jak przejechać, nie? On musiał zbierać z środka ulicy paczki, żeby czasami nikt nie, jak ten, omijał tego tira, żeby nikt w te paczki nie wjechał, nie? Masakra. A jak tam coś jest szklanego, albo no nie wiem co, no to nie wiem, pękło albo tego, no tak właśnie obchodzą się z tymi naszymi paczkami, nie? Dlatego ja zawsze boję się zamawiać jakieś szklane rzeczy lub tego, no bo ci, co te paczki wypakowują i te, no to oni tam mają to gdzieś, co to tam jest. Dostaje się później połamane albo jakieś, nie wiem, ja ten stół miałam, to tak też karton to z takimi dziurami, łóżko Natalki to też takie, ale dzięki Bogu całe są, nie? Ale jakby się szklane coś wzięło, masakra, jak ja na tego gościa patrzałam, jak mu te paczki wysypują się na środek ulicy, on taki wrzuca i tego, no to jak takie, nie wiem, nawet nie patrzył, czy jest oznaczone, że szklane, czy nie, wrzucał tu tego. Masakra, nie? Jeden gościu mało co, babka by nie wjechała w jedną paczkę, nie? Bo nie zauważyła. Masakra. Ale dzięki Bogu się zatrzymała, bo akurat ktoś tam przechodził, nie? A tak by już jedna paczka była po. Dobra, Nacia tutaj tego, my będziemy... Natusia, chcesz otwierać kalendarze? Może teraz otworzymy kalendarze i wtedy tego. I wtedy będzie Natasia dalej robiła i my dzisiaj skończymy.
Ja dzisiaj pierwsza.
No, to my będziemy wtedy otwierały.
Szatła. Ja. Ja pierwsza.
Ty pierwsza?
Tak.
No dobrze, to Natusia moja. Aha. <laughs>
Podzielę się z tobą.
Najlepsze. Ja wiem, że pewnie będzie Mikołaj.
Ale ja będę się...
Jak to dzisiaj są Mikołajki, Natasia.
Ale ja z tobą się podzielę.
Natasia, moja kochana Linda otwiera.
Ale ja z tobą...
Dobrze, serduniu.
Ja się podzielę.
Wiedziałam. I co tam jest jeszcze?
Tak.
<laughs> Czekaj.
Po co taki malutki?
Moja Natunia dostała Mikołaja.
Co to jest?
Czekaj, kochanie. Mikołaja i dostała...
To nie potrzebuję.
Poczekaj, jo, potrzebujesz.
Po co?
I dostałaś kupon do Edeki o wartości 2,50 euro.
Możesz proszę to mieć? Nie, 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 nie.
No tak, no to jest, że coś możesz kupić, nie?
Ale
Jedzenie, coś za 2,50 euro.
ja sama nie mogę nic kupić.
Ja mówię, że no jak pójdziesz ze mną, że to jedzenie za 2,50, więc to jest tego, to jest dobre.
No, no, no.
2,50 mamy. To teraz mamuśka. Mamuśka pewnie też trafi, znając życie.
Mam ci pomożyć?
Mikołaj. Ja se pomogę, ja se pomogę. Ja tutaj mam z Milkuni.
To jest wszystko.
I pewnie też mam Mikołaja. O!
Masz bałwana.
Bałwana. Jezu, co, czemu ja zawsze się mylę? Na bałwana mówię Mikołaj, nie?
Tym razem, ale nie masz kuleczkę.
No, z nartami. Tak.
Tym razem nie masz kuleczkę.
No bo to jest szóstego, nie? To tak myślałam, że będzie Mikołaj. No, ja mam bałwana, a Natasia ma Mikołaja.
Kupon i Mikołaj.
I teraz Natunia moja otwiera Polly Pocket.
Szósteczka tam. Malutka troszeczkę.
Szósteczka. Ciekawe, co tam będzie.
Kurczę. Za mało to jest. Nie.
Pomóc ci? Co tam się trafiło? Chłopczyk, kolega chyba, Polly Pocket.
Nie, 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 to nie jest kolega, tylko swój brat.
A to jest brat Polly Pocket.
No.
No widzisz, ja nawet nie wiedziałam.
Ma taki duży brat.
Aha.
A i malutki taki baby.
Duży brat. Mogę zobaczyć? No.
Chyba tata albo duży brat. Zobacz.
Albo mama, co? Nie, bo to chyba jakby tego, może to jest mama.
Nie, mama tutaj jest.
To jest mama, a to?
To jest ten chłopak.
A no to, no dobra, bo tak mi się wydawało. No to no, trafiła Natasia. Ja tu teraz z Balei szósteczkę.
Teraz mama.
Gdzie jest ta szósteczka? 22, 12.
Już prawie byłeś.
No to mi pomóż. A! O, a, u, a.
Uuu. Mówię, żebym ci nie pomagała.
Aha. No, bo myślałam, że...
A sama nie wiedziałaś.
No bo chciałam sama chociaż raz, no ale jednak musiałaś mi pomóc.
<clears throat>
Tutaj mam maseczkę do każdego rodzaju skóry. No, bardzo fajna. Taka maseczka każdego rodzaju skóry. To jest co? Makadamia. Aha. Zobaczymy. Też bardzo fajne. I Natusia ostatnie.
Skarpetka. Widzę.
Skarpetkę masz?
Mam drugą!
Pokaż. No i ma Natasia do pary skarpetkę na Mikołaja. Już będzie miała do pary. To dzisiaj się trafiła skarpetka. Trafił się, tutaj mam jeszcze od wczoraj. <laughs> Trafiła się maseczka. Trafił się bałwanek i Mikołaj. No i Natasia przyniosła drugą skarpetę. Będzie mogła sobie ubrać w razie co.
Teraz.
I co się jeszcze trafiło? A i tutaj taki chłopczyk. A nie, i jeszcze trafił mi się kupon, nie?
To jest ten brat. To jest ten brat.
Kupon mi się trafił za 2,50, to się go wykorzysta.
To z Polly Pocket to jest ten brat. To jest ten brat.
No i Natasia skarpetunie sobie będziesz miała ciepło w nóżalki. No pewnie, wiesz, jak jest zimna, chłodna podłoga, panela, ja nie mam grzanych paneli, więc
Moje biorę spodnie.
mogłaś na spodnie to wziąć, a ty to tak dziwnie zrobiła, Kita. Pokaż. No.
Cześć, jestem Mikołaj. Ja jestem dziewczynka.
A tam jest Natańka.
Ja. O, jakie skoczne. Ja.
Dobra, ja teraz nakładam jedzonko i będziemy kończyć na dzisiaj.
Ale
Wiele nie będę, bo musi Nacia, jak mówiłam, musi lekcję odrabiać i tutaj... No, ale to jest naprawdę fajne.
można. A ja...
A i jeszcze Natasia w Kinder Niespodziance od Mikołaja tutaj w tych małych jajkach trafiła takie. Jeszcze tylko Mikołaj brakuje.
I gwiazd.
No. A później następnym razem Natasia jak będzie otwierała te duże jajo, to pokażę, co trafiło się w duże, ale to już następnym razem.
Jakie śmieszne. A może dzisiaj?
No tak od razu nie musi. No, a ja już obiadek mam zrobiony, tak na szybko spaghetti zrobiłam. Lubię mieć zawsze makaron z tym sosem zmieszany. Jakoś tak, nie wiem, niektórzy to tak pierw ugotują makaron, potem poleją tak tym sosem bolognese, a ja lubię zawsze mieć zmieszane, bo nie lubię, jak jest makaron suchy, więc mi zawsze tak smakuje. Ogólnie biorę jeszcze na to ser, ale tym razem zapomniałam sera kupić, więc tylko będzie zwykłe spaghetti bez sera, ale takie też jest pyszne. No, my zjemy, Natasia jeszcze teraz skończy szybko te lekcje, już tam wiele nie ma, wtedy też będzie, zaraz przyjdzie i będzie też ze mną jadła. No, wtedy pouczymy się jeszcze tego do dyktanda, no i na dzisiaj będzie na tyle. <laughs> Jakby co, wtedy życzę Wam miłego dnia, no i do usłyszenia, do następnego, pa!